What the deal, my niggas? Your boy Kesz in the building. What's up, man? We doing it shit, homie. Człowieku, Lursztyn mixtape, DJ Abdool i numer raz, człowieku, z numerem bujam się, człowieku, od esencji czystej, wiesz, o co chodzi, człowieku? Sprawdź to gówno, ja! <laughs>
Halo, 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 Kesz, jesteś tam? Halo, Kesz, co z tobą? Kurwa, no człowieku, no ale dziwne bardzo, no dzwonię do ciebie po prostu i kiepsko cię słyszę, no halo, co tam, nad morzem tam takie fale dziwne? No dobra, no to ci nawinę w takim razie.
No wiesz, u mnie całkiem normalnie, chociaż mógłbym rzec, no wiesz, nieprzewidywalnie. Jesteś, można się wściec, myślałem, że przerwało, a to wiatr i deszcz. Tutaj klimat, klasyka, zima w mieście, najlepiej wchodzi po taktyka, czas wolniej na ogół spierdala taktyka przetrwania w tym mieście dla mnie. Zaraz, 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 zaraz.
No zaraz, zaraz, ale przecież dałem pani 20 zł.
No jak no, no przecież 10 zł pan mi dał, no.
Nie, no bo pani nie żartuje, no ale przecież dwie dychy pani dawałem, no co pani, no?
Nie no co pan, no. Oj panie, daj pan spokój już, daj pan spokój, no.
Oj, kurwa, dobra.
Na czym to skończyłem? Aha, dla mnie to norma, dla niektórych próba. Idzie się przyzwyczaić tak pro forma w klubach. Coraz lepiej, ochrona już tak nie klepie, tylko gówniarstwo w koło stawia czoło i klepie. Tak to bez zmian, wszyscy zdrowi, luz ogólnie. Powiedz co u ciebie, lepiej Kesz, wiesz co już u mnie?
Jest yo, numer wjadę fest, yo. Spacer moją ścieżką nie jest prostą kwestią. To co mam na bani, to pierdolony hałas. Emocje i akcje od zaraz i naraz. Ej yo, Kesz, czekam aż spadnie jak pustynny deszcz. To co musimy zrobić, ziom, to mikrofonu test. Reprezentant miasta trój, od 8 do 16, ej yo, idź tym w chuj. Nie, to nie styl mój, pieprzyć system lasso. Ziom, ty znasz to, dla mnie to abstrakcja jak Picasso. I wiesz jak jest, jak nie jesteś przy tym, co ty chcesz, to robisz sobie tylko w bani sznyty. Więc yo, robię bity i piszę słowo. Na pewno słyszysz to w słuchawce teraz, bo leci obok i kiwasz głową. Tak to leci, ziom, i u mnie to niezmienne, jak mój zmienny flow. Ej yo, ostatni czas to pierdolony koszmar. Czasami myślę, ile jeszcze znieść można. Kobiecina, jak przyszła, tak poszła. Tracę koneksję z ziomkami, co znam latami. Mam to na bani, czas kruszy frakcje, czas obnaża, bo czas stwarza sytuację. Więc czas już, by zdmuchnąć kurz, zrobić swoje. Pozdro ze studia numer, już wiesz co jest. Ej yo, ej, ej, yo, ej yo,
Okej, dobra, technik, pull up, pull up, pull up.
ej yo.